Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Tomasz Słodki, a w studiu witam moją gościnię Marzena Sęk-Wojciechowska, fryzjerka, ekspertka w dziedzinie koloryzacji, edukatorka. Dzień dobry, kłaniam się.
Dzień dobry, witam Ciebie serdecznie, Tomku, witam Państwa.
Bardzo mi miło. Dzisiaj chciałbym, żebyśmy trochę porozmawiali o amoniaku i MEA. Amoniak to mi się kojarzy z takim środkiem, który się używa do pieczenia różnych słodkich rzeczy. Nie wiem, czy wiesz o tym, ale robi się z amoniaku różne rzeczy, ale on też mi się kojarzy właśnie z włosami. Ten amoniak jest szkodliwy? On jest jakiś nie okej dla naszego ciała, dla naszych włosów, czy jest okej, skoro go się też je czasami?
Wiesz, amoniak ogólnie to jest taki dosyć głośny temat i to w skali ostatnich takich tak naprawdę 2 lat, bo zrobiło się bardzo niefajnie wokół tego amoniaku, ponieważ powstały farby bez amoniaku. A amoniak faktycznie jest substancją, którą można uznać w jakiś sposób za substancję agresywną, ale całe szczęście w koloryzacji wcale nie jest takim trudnym związkiem, ponieważ on ma postać gazu, więc ulatnia się podczas tej koloryzacji.
Dzisiaj będziemy też rozmawiali o MEA. Co to jest?
MEA to jest monoetyloamina. My fryzjerzy właśnie mówimy na to MEA to tak bardzo skrótowo. To jest związek, który zastąpił amoniak właśnie w tych farbach, które tego amoniaku mają nie posiadać, bo często jest tak, że klientki kobiety myślą, że jak farba jest bez amoniaku, to ona nie ma tego amoniaku i jest super. A tak naprawdę czymś trzeba było ten związek zastąpić. I zastąpiono go właśnie monoetyloaminą.
To z twojego punktu widzenia, jako doświadczonej kolorystki, który środek jest lepszy?
Powiem tak, jeden i drugi ma swoje zalety i ma swoje wady. Amoniak jest powszechnie używany do farb permanentnych i jest to gaz tak naprawdę. Potrzebny ten związek jest nam do tego, żeby otworzyć łuskę, żeby w ogóle zaistniała koloryzacja, żeby przetransportować pigmenty. Więc to jest taka główna rola amoniaku. I co jest tą zaletą? On popracuje sobie 20-30 minut i ulatnia się podczas tej koloryzacji. Więc finalnie nie mamy z nim problemu.
Czyli nie zostaje na naszych włosach i po prostu nie ma go.
Nie. Po prostu go nie ma. On robi swoje, ucieka. Jest gazem, więc ma taką właściwość. Faktycznie no, ten zapach amoniaku jest może duszący, to bym nie powiedziała, bo producenci marek, naprawdę profesjonalnych marek fryzjerskich, dołożyli na przestrzeni czasu ogromny wysiłek, żeby obniżyć poziom amoniaku do niezbędnego minimum.
Nie za przyjemny, tak.
I tak zrobiono. Naprawdę w salonach nie ma zapachu, tak jak kiedyś, jak się wchodziło do salonów, ten zapach płynów o trwałej, tych farb, to było duszące. Teraz tego nie ma. Z kolei MEA jest Substancją, związkiem, która zastąpiła ten amoniak i jej rolą jest również otwieranie łuski po to, żeby przeprowadzić tą koloryzację. Z tym, że z meą już sprawa nie jest taka prosta, ponieważ mea jest cieczą oleistą, gęstą cieczą oleistą, więc ona wniknie w korę włosa podczas farbowania, ale problem polega na tym, że my z tej kory włosa nie bardzo możemy ją wyrzucić. I zneutralizowanie jej i zakończenie takie stuprocentowe tej reakcji chemicznej jest dla nas trudne.
No to co w takim razie wybrać? Ty korzystasz z których farb? Z tych z amoniakiem, czy z... To się nazywa MEA, tak? Z MEA.
Moja marka ma i taką, i taką linię, ponieważ i mea ma swoje zalety, i amoniak ma swoje zalety. Ewidentną zaletą związku typu monoetyloamina jest to, że ona faktycznie nie ma zapachu. Więc dla klientek, które nie chcą zrezygnować z farbowania, nie mają alergii ani uczuleń, <clears throat> przepraszam, ale zapach dla nich w ogóle jest nie do zniesienia jakikolwiek. Na przykład kobiety w ciąży, które rzadko teraz rezygnują z koloryzacji, to faktycznie mea jest dość fajną formą zastąpienia na jakiś czas, dlatego że ta kobieta jest w stanie spokojnie wysiedzieć podczas koloryzacji. I tak samo farby z amoniakiem. Ja posiadam i takie, i takie farby i faktycznie ja decyduję, na których farbach pracuję, aczkolwiek w wielu sytuacjach mi jako koloryście lepiej pracuje się na farbach z amoniakiem.
To jest w ogóle bardzo ciekawe, co mówisz, bo myślę, że większość osób nie zdaje sobie w ogóle sprawy z tego, co tam się na ten włos nakłada i jak to działa. A czy ty jako kolorystka zwracasz też uwagę na jakość farb i na to, żeby, nie wiem, one na przykład dłużej się trzymały na głowie? Jest coś takiego, czy po prostu jak się już ufarbuje, to już ta farba na zawsze zostaje?
No nie ma takiej farby, która na zawsze zostaje. Faktycznie koloryzacja permanentna to daje nam tą dłuższą trwałość tego koloru. I tutaj ja uważam, że amoniak robi swoją robotę, dlatego że mocniej rozchyla łuskę. Generalnie farby z amoniakiem zdecydowanie lepiej kryją włosy siwe. I zauważyłam w trakcie swojej pracy zawodowej, bo to już jest moje doświadczenie, ja nie wiem jak inni fryzjerzy, ale jeżeli chodzi o farby rozjaśniające, to ja uzyskuję lepsze efekty liniami, które zawierają amoniak, niż liniami, które zawierają monoetyloaminę. Bo tutaj mam lepsze zapigmentowanie, lepiej kryją włosy siwe i lepiej dojaśniają włosy. Mea moim zdaniem już jest delikatniejsza, co też ma swoje plusy, ale ciężko jest te dwie koloryzacje, tak naprawdę nie można ich zrównoważyć.
Czyli wywiad z klientem, z klientką na początku, żeby było wiadomo, czy nie ma uczuleń jakichś, alergii, tak?
Wiesz co, tak, no teoretycznie my fryzjerzy wszyscy powinniśmy, jak mamy do czynienia pierwszy raz z klientką, tak naprawdę zrobić test i poczekać 24 godziny.
W praktyce wygląda to trochę inaczej. Wiele klientek korzysta już z salonów, więc jeżeli nie ma jakichś większych alergii, to korzysta też z innych salonów. Powinno się zrobić takie testy, aczkolwiek MEA, przez to, że ta farba nie ma zapachu, to kobietom wydaje się, że ona będzie łagodniejsza, że będzie delikatniejsza, bo tak podłapał to rynek. Bo tak naprawdę żaden z producentów farby z monoetyloaminą nigdy nie powiedział, że ta farba jest zdrowsza. Ale my kobiety mamy taką zdolność <laughs> sobie dopisywania do tego swoich teorii i faktycznie medialnie to mocno buchło, że to jest delikatniejsze, zdrowsze, co jest w ogóle nieprawdą, jeżeli chodzi o tą farbę.
Bo w internecie jest w ogóle dużo bzdur. Pewnie przychodzą też do ciebie osoby, które mówią o czymś z wiedzą wyczytaną na przykład, nie wiem, na jakimś forum czy grupie, gdzie to nijak ma się do rzeczywistości, do twojego wieloletniego doświadczenia.
Wiesz, bzdur jest dużo, może czasem nie zawsze to są bzdury, tylko sam wiesz, że rolki, content na Instagramie, to są wszystko urywki, krótkie filmiki. Naprawdę no, ciężko tutaj zrobić półgodzinny referat na temat tego, czym jest MEA, jak działa amoniak, co się dzieje z tym włosem. Ja mam swoje doświadczenie, ale jako fryzjer uważam, że powinnam być odpowiedzialna. Ja mojej klientce chcę udzielić rzetelnych informacji. Nawet jak przychodzi do mnie ze zlepkiem, z rolek, tak, bo mi klientki często wyświetlają, co znalazły. To jest bardzo fajne, bo one dzielą się swoimi spostrzeżeniami, chcą to zweryfikować. Więc ja jako fryzjer uważam, że super, że mogę im pomóc, ale za tym idzie kolejny krok. Ja tej wiedzy nie wyciągam sobie też z tego internetu, tylko ja też konsultuję to z ekspertami, bo nie wiem, czy wiesz, ale ja również miewam tak zwane korepetycje z chemii i ostatnio miałam w sobotę i tydzień wcześniej też w sobotę spotkałam się online z doktor nauk chemicznych Niną Jarosz z Poznania i ja to omawiam z ekspertem. Także ja jestem świadoma, jaką wiedzę przekazuję. Też nie wyciągam sobie tego z kapelusza, bo tutaj, jeżeli chodzi o MEA, to dobrze jest to omówić z chemikiem, co się dzieje, jak ta MEA się tak naprawdę w tym włosie zachowuje. Tego nie idzie tak do końca sobie z internetu wyczytać.
No i to jest też bardzo ważne ze względów bezpieczeństwa, prawda? Bo jednak jak klienci przychodzą na fotel fryzjerski, no to liczą, że jak z niego zejdą, to wszystko będzie okej, prawda?
Ja staram dać się klientkom rzetelną wiedzę i pracuję, mam bardzo sztywny kręgosłup moralny, więc nie łamię pewnych zasad. Wiem, jak pracować farbą z meą, dlatego że ta farba nie jest zła, bo ta koloryzacja jest naprawdę bardzo fajna, ale my jako fryzjerzy jesteśmy edukowani, jak tą farbę usunąć, jak ją zneutralizować. Ja i tak podziwiam rynek detaliczny, Że te farby są w Rossmannach i w jakichś drogeriach, czy w innych sklepach dla klientek, sieciowych sklepach, dlatego że tam nie ma jasnej instrukcji, co z tym zrobić, ponieważ tak jak powiedziałam wcześniej, mea zostaje we włosie.
Sieciowych na przykład. Mhm.
Mało tego, źle usunięta z włosa i ze skóry głowy, to tak naprawdę to jest dopiero kłopot. Mało tego, mea, która zostaje we włosie, potrafi działać do 2 miesięcy w tym włosie, gdzie amoniak robi po prostu fik i go nie ma.
To w tym studiu w wielu różnych programach właśnie padają takie informacje, że w sieciówkach czy w drogeriach często ludzie kupują, na przykład podolodzy zwracają często uwagę, że kupują na przykład na grzyby w aptece jakieś leki, a później się okazuje, że mają innego grzyba i trzeba zrobić badanie mykologiczne, więc rzeczywiście uważam, że rzetelna wiedza jest bardzo ważna, dlatego w Na Zdrowie TV staramy się Was informować o wszystkich trendach i doświadczeniach naszych specjalistów. Więc bardzo dziękuję. Moją gościnią była fryzjerka, ekspertka w dziedzinie koloryzacji, edukatorka Marzena Sęk-Wojciechowska. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Ja również dziękuję za rozmowę.
A ja nazywam się Tomasz Słodki, realizacja Camilo Castro. Czekamy na wasze komentarze. Być może korzystaliście z farb z amoniakiem albo z MEA. Napiszcie. Do zobaczenia.